Grupa W B stale zwiększa zdolności uderzeniowe swoich systemów. Z jednej strony wynika to z połączenia systemów rozpoznawczych z samymi zdolnościami uderzeniowymi, czy znaczy bojowymi. Z drugiej strony coraz bardziej w związku ze zmieniającym się polem walki zależy nam na osiągnięciu większych dystansów rażenia za pomocą cięższych środków, cięższych głowic bojowych. Ta ewolucja cały czas następuje. Staramy się wypełnić wszelkiego rodzaju luki. Wsparcie żołnierza pojedynczego, wsparcie plutonu, wsparcie na dalekich dystansach do stu kilometrów, po ponad sto kilometrów, czym powiedzmy sobie są nasze systemy Gladius dwa, które już istnieją, już latają, ale jeszcze niestety ze względów bezpieczeństwa nie możemy ich pokazać. No i naturalną ewolucją są systemy dalszego zasięgu. Polska jako kraj dysponuje pełnymi możliwościami do stworzenia systemów, nazwijmy to, zasięgu tek-, taktycznego plus. Mamy silniki, mamy głowice, mamy przede wszystkim elektronikę i sensory. I to jest pewnego rodzaju ewoluująca od paru lat koncepcja. Pierwotnie pokazywaliśmy Workmate pięćdziesiąt. W związku z rozmowami z potencjalnymi użytkownikami, klientami, to wyewoluowało do systemu przypominającego, no powiedzmy sobie, pocisk manewrujący, startujący z różnych platform, znaczy dostosowany do różnych platform. Generalnie jest to pocisk ziemia-ziemia, może być też na przykład woda-ziemia. Ma duże możliwości, duże zdolności rażenia. Jest to pewnego rodzaju nowość, natomiast jakby wszystkie elementy, wszystkie klocki tej układanki są dostępne w polskim przemyśle albo bezpośrednio u nas, czyli w grupie W B, albo w naszej sieci ponad tysiąca trzystu kooperantów, czyli możemy te wszystkie klocki łatwo poskładać, łatwo połączyć i w tym momencie Polska uzyskuje zdolności rażenia na większych dystansach, czyli zapewniamy bezpieczeństwo, jeszcze bardziej odsuwamy nasze siły od potencjalnego zagrożenia. Systemy tego rodzaju, które tutaj pokazujemy na M S P O, to są dystanse operacyjne, czyli dystanse, które przekraczające setki kilometrów. Nie możemy podać dokładnie takich dystansów, one są zapisane w pewnego rodzaju dokumentach, które wojsko potrzebuje.